Ja mogę sobie zaznaczyć te charakterystyczne linie, czyli w tym przypadku to będzie znak Mercedesa, który będzie się rozkładał tak. Może tutaj powstać taka naprawdę niewielka listwa skośna, wcale jej nie musi być. Tutaj to już tak jakby wszystko zależy od nas. I schemat pracy jest dokładnie taki sam, czyli ja najpierw sobie odbudowuję guzek od strony, a, powiedzmy tej mezjalnej przedsionkowej. Tu trochę za mało materiału, więc już dokładam. Wziąłem oczywiście, zacząłem od A dwa, tak żeby, no schodź tu, tak żeby sobie pozamykać już jakieś przestrzenie. I tak jak wcześniej biorę pędzel, naciągam sobie ten materiał na brzeg preparacji, patrzę pod kątem, gdzie jest szczyt guzka, on wypada idealnie.